Zapewne wielu z Was ma przed oczami swego rodzaju satyryczny sposób przedstawienia leśnika, jako starszego, wąsatego, uśmiechniętego pana w kapelusiku z piórkiem oraz flintą na ramieniu. Zapewniam Was, że obraz ten nie ma nic wspólnego z naszą faktyczną pracą, której wykonywanie w aktualnych realiach wymaga kierunkowego wykształcenia przyrodniczo-technicznego przez okres sięgający nawet 10 lat ciągłej edukacji.
Przeciętny absolwent pięcioletniego technikum leśnego kontynuuje bowiem studia na wydziałach leśnych, aby po kolejnych 5 latach kształcenia akademickiego zasilić kadry lasów państwowych. Czy jest w Polsce drugi taki zawód, który wymagałby aż dziesięcioletniej edukacji? Być może lekarz, ale to już dopiero po uzyskaniu specjalizacji.
Warto to wziąć pod uwagę, kiedy formułujemy zarzuty o rzekomym braku fachowości leśników w zarządzaniu zasobami leśnymi. Zapewniam Was, że pomimo popełnianych błędów, gdyż pracujemy przecież na ciągle żywym organizmie, jakim jest las, wiemy, co robimy, a działanie na szkodę lasu byłoby pozbawione jakiejkolwiek logiki, gdyż wówczas leśnik w pewnym stopniu podcinałby gałąź, na której sam siedzi.
Na wstępie przypomnieliśmy Wam przewijający się tu i ówdzie w mediach obraz leśnika w kapelusiku z flintą. Co zatem powiecie, jeśli zaprosimy Was na spotkanie z leśnikiem, któremu symboliczną flintę zamieniono na obiektyw aparatu fotograficznego?
Przedstawiam Wam Wiesława Platę, leśniczego leśnictwa Stawisza w Nadleśnictwie Łosie. Leśnika z bogatymi rodzinnymi tradycjami oraz dobrze już znanego w środowisku fotograficznym fotografa przyrody, prowadzącego fanpage Wiesław Plata, fotografia przyrodnicza i krajobrazowa.
Fotografia dla mnie jest sposobem na spędzanie wolnego czasu, jest wręcz nałogiem, pasją, dzięki której mogę obserwować przyrodę.
Mój pierwszy kontakt z fotografią to jeszcze czasy dzieciństwa. Będąc małym chłopakiem, znalazłem aparat rodziców. Rozkręciłem go tak przysłowiowo mówiąc do ostatniej śrubki. Oczywiście nie udało się go już później uratować i naprawić, ale rodzice zamiast zrobić mi burę, kupili mi aparat. Oczywiście na obecne czasy, ówczesne czasy, to była jakaś Smiena 8M, ale to był mój pierwszy aparat, który dostałem do rąk i mogłem zacząć poznawać tajniki, poznawać fotografię. Pierwsze zdjęcia przyrodnicze zacząłem wykonywać w czasie, kiedy podjąłem pracę w Lasach Państwowych. Naturalną rzeczą było to, że obcuję z przyrodą, że ją mam możliwość obserwować częściej niż inni. No, mając w ręce aparat, zdecydowałem, że te chwile, które mnie spotykają i te momenty, jakie mogę obserwować, mogę uwieczniać i zatrzymywać w kadrach. W zawodzie leśnika pracuję już bez mała 30 lat. Fotografia związana z przyrodą zawsze nieodmiennie towarzyszyła w moim życiu. Początki mojej przygody z fotografią były związane z używaniem sprzętu analogowego tak zwanego. To była klisza, to była ciemnia, to było wywoływanie filmów.
No, oczywiście postęp techniczny spowodował, że przeszliśmy na systemy cyfrowe. Dłuższy czas opierałem się tym zmianom, twierdząc, że to nie jest ta sama fotografia. No jednak czas weryfikuje i teraz mogę powiedzieć, że fotografia cyfrowa, jeżeli chodzi o temat przyrodniczy, pomaga, tak, pomaga. Zmieniło się dużo w tym temacie. No, chociażby odpadają nam potrzeby używania światłomierzy, sprzęt stał się szybszy, dokładniejszy. Możemy z tych funkcji korzystać. W swojej fotografii skupiam się przede wszystkim na zwierzętach. Ich zachowania, ich życie jest fascynujące. Ciągle dzieje się coś nowego, ciągle innego, naturalne ich zachowania, chęć przetrwania powoduje to, że to są historie, które mogę obserwować, niesamowite. Ale nie tylko zwierzęta. Fotografuję też krajobrazy. Mam tutaj taką jedną <laughs> modelkę w okolicy, po sąsiedzku. Jest to Lackowa. Niezliczone ilości kadrów Lackowej już posiadam. Każdy z nich jest inny. Każdego dnia, o każdej porze wygląda inaczej. Mam kilka miejsc, w które często się udaję, ciągle te same. I zawsze jest inne światło, zawsze jest inaczej ta góra wygląda. Raz jest mgła, raz są straszne chmury. <laughs> W fotografii zwierząt jest wiele czynników wpływających na to, czy uda się wykonać odpowiedni kadr, bo nawet posiadając odpowiednią wiedzę, musimy liczyć się z tym, że spotkamy się gdzieś na ścieżce, w ostępie leśnym ze zwierzęciem. Muszą też zaistnieć takie czynniki jak odpowiednia pogoda, światło. To wszystko razem dopiero powoduje, no i jeszcze oczywiście moment, w którym się spotykamy i on będzie decydował o tym, że to zdjęcie będzie lepsze od zwykłego po prostu obserwowania. Dopiero wszystkie te czynniki jak zaistnieją i odrobina szczęścia do tego, no i wtedy możemy się pochwalić fajnym zdjęciem. Może nie jest to najlepsze zdjęcie moje, ale w trakcie ostatniego rykowiska miałem możliwość podejść chmarę jeleni, które zachowywały się tak, mogę powiedzieć, troszeczkę inaczej niż standardowo. Na polanie leśnej w jednym fragmencie leżały sobie byki. Obok pasły się kolejne, a jeszcze inne drobne zwierzęta też się tam gdzieś przemieszczały. Mając troszeczkę wiedzy na temat podchodzenia zwierzyny, miałem też odpowiedni wiatr, co jest ważne, bo wtedy jak wieje wiatr w moim kierunku, to one mnie nie są w stanie tak szybko wyczuć. Udało mi się dotrzeć do dwóch byków, które sobie leżały, no, jak <laughs> były na pikniku. <laughs> Co też ciekawe, nawet jak zauważyły, że coś się zmieniło w ich otoczeniu, nie zareagowały tak szybko. I to mi pozwoliło na wykonanie całej serii zdjęć. A to jedno z nich, no to jeszcze tak z początku serii, gdzie one sobie spokojnie leżą i się tolerują. Dlaczego też? Dlatego, że po niedługim czasie te jelenie ze sobą zaczęły walczyć. No, w okresie rykowiska oczywiście takie rzeczy mają miejsce i tutaj na przykład też, i to też jest właśnie z tej samej polany, w tym samym okresie czasu, są po sąsiedzku już tam dwa próbowały sobie wyjaśnić, który jest <laughs> silniejszy. Dlatego myślę, że to jest tak z ostatniego okresu takie ciekawsze zdjęcie. W ubiegłym roku, czyli w 2022, spotkała mnie niezwykła historia. Wędrując po lesie, zauważyłem wilka. Zatrzymałem się przy drzewie, oczywiście z chęcią sfotografowania. Ten wilk się cały czas przemieszczał w moim kierunku, zbliżał się, szedł prosto, prosto na mnie. Był już, jak to się mówi, na wyciągnięcie ręki. Wtedy zauważyłem, że to jest młody wilk, a on oczywiście też mnie zauważył, szybciutko uciekł, nie zdążyłem zrobić żadnego zdjęcia. No, spotkanie z drapieżnikiem dużym, też emocje i duże przeżycia. Uciekł do pobliskiego młodnika. Po kilku sekundach okazuje się, że on z tego młodnika z powrotem wraca w towarzystwie jeszcze innych wilków. Były to trzy młode i opiekunka. Z tym, że tej opiekunki od razu nie zauważyłem, a ona sobie gdzieś tam bokiem w pobliżu ich przemieszczała się. No i jak zaczęły sobie tam baraszkować, kilka zdjęć zrobiłem. W jednym momencie widzę, że obok tego jednego młodego wilka wystają uszy kolejnego. Leży sobie kolejny wilk. Myślę, no, będę miał super kadr. W tym momencie ten wilk się podniósł, skierował się w moją stronę. Okazało się, że to jest opiekunka i mieliśmy kontakt wzrokowy. No, emocje już zaczęły sięgać zenitu. Co się wtedy może wydarzyć? No, tu są młode wilki, tu jest opiekunka, która się patrzy na mnie i widzę, że coś jej nie pasuje, bo jeden kłaczek jej się nie poruszył na ciele.
Była chwila zawahania, co dalej się może wydarzyć. Nie mamy takiego dużego doświadczenia w tak bliskim obcowaniu z dużymi drapieżnikami. Okazało się jednak szybko, że chcąc wykonać kolejny kadr, a miałem tam jakąś tak zwaną przeszkadzajkę, czyli jakiś krzaczek mi tam przeszkadzał, starałem się wykonać płynny ruch, powolny, żeby ominąć przeszkadzający krzak. W tym momencie mój ruch spowodował, że te wilki szybciutko zawinęły się i uciekły do młodnika. No ale dzięki temu pozostała pamiątka. Mam fajny kadr młodego wilka z opiekunką, a ten moment, w którym wpatrywała się we mnie tak intensywnie, też udało mi się uwiecznić i zdecydowałem, że pozostawię to zdjęcie jako profilowe na mediach społecznościowych. No, przy fotografowaniu zwierząt zdarzają się takie historie, gdzie myślę od razu, już patrząc na zwierzę, że mam do czynienia z jakimś pluszaczkiem, <laughs> bo mamy tutaj taką łasicę. Oczywiście ruchliwa niesamowicie, bardzo ciężko jest ją uchwycić, no ale jak już uda nam się to się okazuje, że to no, sklepowy pluszak <laughs> jest. Choć ta łasica to wcale nie jest tak do końca pluszakiem, bo jest to drapieżnik i to drapieżnik, który bardzo intensywnie potrafi polować. Wiele, wiele kadrów już różnych gatunków zwierząt, ptaków udało mi się sfotografować. No ale oczywiście marzenia, plany mam dość rozległe. Ostatnim czasem, czyli tej jesieni 2023 roku, miałem możliwość uczestniczenia w plenerze fotograficznym w Puszczy Białowieskiej. Jedno z tych marzeń mi się udało ziścić. Fotografowałem żurawie na noclegowiskach.
Ale jeszcze pozostaje trochę gatunków. No, spotkać się z rysiem w jego naturalnym środowisku, z niedźwiedziem. Choć widzieć go widziałem, ale nie udało mi się jeszcze do tej pory sfotografować.